Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Argon stanowi około zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent objętościowego powietrza. Oblicz, ile kilogramów powietrza należy poddać destylacji, aby otrzymać jeden metr sześcienny argonu. Przyjmijmy, że gęstość powietrza w temperaturze dwudziestu pięciu stopni Celsjusza pod ciśnieniem tysiąc trzysta hektopaskali, czyli warunki normalne, wynosi jeden przecinek sto osiemdziesiąt pięć kilograma na metr sześcienny. Ok. Mamy tak. Dane. Mamy procent argonu w powietrzu. Mamy z tego zrobić jeden metr sześcienny. Teraz tak, jeden metr sześcienny to zero przecinek dziewięćdziesiąt trzy procent powietrza w całym pomieszczeniu. Zatem nie wiemy, ile będziemy mieć całego powietrza, więc dajemy tutaj x. Natomiast wiemy, że całe powietrze w tym pokoju to oczywiście sto procent. No i robimy to oczywiście proporcją. Proporcją znaczy, że wymnażamy na krzyż. Dzielimy zawsze na liczbę przy niewiadomej i otrzymujemy. I teraz tak, nasza niewiadoma była pod metrami sześciennymi, nie procent pod procentem. Czyli to, co wyliczyliśmy, to metry sześcienne. Ok. Daną, jaką nam podali w zadaniu, jest gęstość powietrza. Gęstość oznaczamy jako D. Tu są metry sześcienne, my mamy metry sześcienne, więc nie musimy nic zamieniać. Oblicz, ile kilogramów powietrza, czyli szukamy masy. Mamy to nasze X, to oczywiście jest objętość tego powietrza, tak? Czyli mamy gęstość powietrza, objętość powietrza. Mamy wyliczyć się masy powietrza. Korzystamy ze wzoru na masę, yy, na gęstość.
Rysujemy sobie trójkącik lub w inny, łatwiejszy dla Was sposób wyliczacie M z tego wzoru. M ewidentnie w tym wzorze jest u góry, tu D, tu V. Zakrywamy paluszkiem M i widzimy, że to jest D razy V, bo ta kreseczka to mnożenie. Podstawiamy nasze dane i otrzymujemy sto dwadzieścia siedem przecinek czterdzieści dwa kilogramy. Wiemy, że kilogramy z tego względu, że w jednostce gęstości mamy jednostkę masy, kilogramy, czyli to, co tutaj wyliczamy, jest w kilogramach. Są to oczywiście kilogramy powietrza. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.